Dlaczego pies liże twoje ręce i twarz? Czy twój pies ciągle próbuje cię polizać? Ręce, twarz, nos, wszystko? To nie jest przypadek. Pies robi to z konkretnych powodów. Pierwszy i najważniejszy, miłość, lizanie to psie daje ci buziaka. W naturze wilki wylizują się, żeby budować więź w stadzie. Twój pies robi to samo z tobą. Drugi powód, zapach i smak. Na twojej skórze są zapachy i ślady jedzenia. Dla psa to jak encyklopedia informacji o tobie. Gdzie byłeś, co jadłeś i co robiłeś. A jak jadłeś coś dobrego, no to już jest nagroda. Trzeci powód. Troska i opieka. Mama psa wylizuje szczeniaki, żeby je uspokoić. Twój pies też chce cię pocieszyć, kiedy wyczuje twój stres lub smutek. Czwarty powód. Komunikacja. Lizanie może znaczyć: cieszę się, że jesteś. Jesteś moim liderem. Nie gniewaj się. To psia rozmowa pełna emocji. Piąty powód. Uwaga. Jeśli za każdym razem reagujesz śmiechem lub głaskaniem, pies uznaje, że to świetny sposób, aby zwrócić twoją uwagę. Jeśli jednak pies liże zbyt dużo, może być zestresowany lub znudzony. Wtedy warto dać mu więcej ruchu i zabawy. Podsumowując, jeśli twój pies liże twoją twarz i ręce, to mówi ci jedno: kocham cię i jesteś dla mnie najważniejszy na świecie. Daj znać w komentarzu, twój też rozdaje psie buziaki? Jeśli kochasz psy, zostaw suba, łapkę w górę i wpadaj po kolejne ciekawostki.